Hej, witam was bardzo gorąco. Wracamy do Seattle. Skończyliśmy w momencie, kiedy Delsin i Eugene skończyli się rozprawiać, skończyli się, tak, skończyli rozprawiać się z gangiem rekinów. Co zresztą było dość widowiskowe, przynajmniej dla mnie. Gdzież to tutaj zleciało?
Delsin, you near a T V?
Mam cię.
Ever since Eugene, I try to stay close.
News reported an explosion at the tower, then immediately retracted. Try to find a good vantage point to scope things out.
Ojo, już jacyś brzydcy ludzie do mnie strzelają. Aczkolwiek olejemy chłopaków. Pokażemy im środkowy paluszek. I znajdziemy punkt obserwacyjny. Tylko jak ja... O, dobra. Są schody. Są schody. Jest i wentylacja. Wentylacja zawsze spoko. A czy tutaj będzie? Będzie! Nice. Nice. Jesteśmy ready.
Well, Reg, you're right. They're scrambling, but no one's firing.
And now they're ordering all Seattle P D out of an area near the waterfront. Must be something they don't want anybody to see.
I hope they don't mind if I take a look.
It sounds like they've carpeted the group with A P Cs. Stick to the rooftops.
You worry too much.
Dobra. Mamy trzymać się dachów, więc zmienimy się na wideo.
Hey, Reg, I ever tell you how great the views are from up here?
Tak chyba będzie szybciej
Eyes on the prize, brother. We'll sightsee later, yeah?
i lepiej. Chociaż wiecie co? Mam jeszcze taki genialny pomysł, który nazywa się upgrade'y. O, o, o. Neon nas chwilowo nie interere. Wideo. Na falach. Nie. A, tak. To bardzo chcemy. To nas jara. Teraz będę mogła dwa razy, dwa razy robić, robić tak. I jeszcze raz. O. Idealnie. Bardzo nam się to podoba. W sensie nie wiem jak wam, ale mi na przykład bardzo. Bardzo, bardzo. Jeszcze raz Delsin. Bosko. Bosko dosko. Mistrzu. Wow! Zobaczcie tylko, co tu jest.
Reg, there's scorch marks everywhere.
Dużo dymu.
Looks like my handiwork.
Oh, so there's another smoke conduit. Shouldn't surprise you. There's not just one of each.
Yeah, no, I guess I was just hoping for something new.
Show me what you mean by handiwork.
Dobra, czy będziemy robić focie znów? Focisze. W tym jestem dobra.
Wow. So this is what it looks like when you...
Przynajmniej kiedyś byłam.
I've avoided looking up close.
Nie wiem, czy nadal jestem.
What's the use of powers if you pull your punches?
Co ja mam tu? Co ja tu mam? Kto będzie chciał mnie tu zabić? A, panowie będą mnie chcieli zabić. Okej. To z panami sobie w takim razie ponegocjujemy. Gdzie panowie tutaj są? Dwóch naraz. Nice.
Oh, wait. I hear another one.
Nice.
Situation team, respond.
A D U P helmet.
Cóż to jest?
Still working?
Situation team, respond. We've reacquired Daughtry east of your forty. Situation team, respond.
Reg, this conduit, man, they're saying it's that guy, Hank.
Pad właśnie do mnie przemówił.
Well, I, I thought you said she killed him back in Salmon Bay.
She did, or I thought she did. I mean, I saw her kill him. I mean, he's dead. I'm, I'm sure of it.
Just keep looking.
A co, nikt mnie tu nie zabija teraz? Ja wiem, że mam przyjść tu. No oni mi każą się tu bawić. A, chłopaki przyjechali. Gincie. Bum. Miało być boom, a nie takie tam o. Ale mi smutno. Zrób się niewidzialny. Miałeś się zrobić niewidzialny. I jeszcze mnie zabiją. No oczywiście, że tak. Już. Delsin. Mistrzu. Nie ma mnie. Jak to się stało? Nie ma go. Nie wiem, dlaczego lubię walczyć wręcz. Jara mnie to. Po prostu mnie to jara. Nie ruszaj się, bo nie mogę w ciebie wycelować. W ogóle, czy to był bambus? W środku Seattle? Dziwne, dziwne. Dziwne, dziwne, dziwne. Może to jakiś easter egg. To na pewno easter egg. Ej, no gdzie mi uciekacie? Tu chciałam skrytobójczo. No pewnie, że to jest bambus. Zobaczcie tylko na to. Bambus jak nic. Dobra, jeszcze jeden gdzieś się tu pałęta. Tu się pałętasz, nie? Chcesz być cwany i zabić mnie granatem. I myślisz, że ci się uda. Nadzieja matką głupich, jak to mówią. No mówiłam, że mamy przyjść tu. Jakbym nie mogła tak od razu.
Okay, Reggie, I'm gonna admit it. I was wrong.
I to jest zdjęcie Hanka, Franka.
You can keep that little early Christmas gift for you.
Franka Hanka, nie wiem jak on tam miał.
Hey, Delsin, you gotta call a girl when you decide to go on a rampage in downtown.
Uh, that's not me.
I got a great view of somebody smoking the hell out of Duke choppers.
Wait, you can see them? Where are you?
On top of a building near twelfth and Union.
Fetch. Pędzę, biegnę do ciebie, mała. Ach, to ten budynek tu. Zaraz obok. Tak. Cześć, maleńka.
Why do you care about this guy? You already got smoke.
Because I think this might be the guy who was on that transport with you, the one I got my powers from.
You mean that big sweaty guy, Hank?
Yes, and if he busted out of Augustine's tower, then maybe he can help me figure out a way to break in. Why don't you come with me and help?
No. No, that guy is bad news. I think I'll just, you know, sit back and watch the fireworks. Delsin, just watch yourself. I don't trust the bald redneck.
Sure, but I'm not exactly helpless, all right? Besides, he and I've got something in common. We've got no love for Augustine.
Yeah. Good luck.
No dobra, to szukamy Hanka.
Reg, I got eyes on him.
Hanka Franka.
He's on a rooftop downtown fighting off choppers.
Hank.
All right, but listen to me. Don't let the D U P catch him.
Hank.
All right, I got it.
Hank.
And don't let them kill him either. And don't you kill him. But don't let him get away.
Jeez, man, it's a lot to remember.
Matko, czy on musi wchodzić na najwyższe wieżowce?
Reg, I'm on the roof.
Hank?
I gdzie zniknął?
Uh, isn't.
You lost him?
No, I didn't lose. I'm just keeping my distance.
Menda jedna.
On purpose?
He can practically fly, man.
Yeah, so can you. In three languages.
Czekaj! Widzę cię, stary, no przecież widzę. Patrz, patrzcie, co za cwaniaki, próbuje mi uciec. No centralnie próbuje. Jakby w ogóle miał szansę z moim wideo się tutaj... Nie wiem.
Hank! You trying to get killed?
In?
Reggie, I got him!
If the cop's here, I'm gone. Your turn with the chopper.
Hanek Franek, kurczę.
Damn it, Reg, you scared him off!
Ała, gdzie do mnie betonem?
Damn it, Reg, I lost him.
No i gdzie on poszedł?
Yeah, well, I didn't.
Musiał zwiać? Oczywiście, że musiał.
Lantern District, King Hay Market. nine one one switchboard's gone crazy.
Oj, Delsin, uważaj na śmigła.
Reports of a bioterrorist.
Gdzie on jest? Jak, jaką on ma w ogóle parę? Przecież to jest niemożliwe, żeby z mocą dymu tak szybko się tam znaleźć. Ja nie wiem, co on ma za moc. Jakąś szukaną. Jest nie fair. Jest kompletnie nie fair. No i co, jestem tu? Gdzie jest Hank?
Hank, wait! I'm not gonna hurt you! I just need your...
No co za menda.
Oh, never mind. I already have that.
Co to miało być, stary? Jakie zaraz mi ucieknie? Przecież go widzę. Ludzie. Nie ucieknie, bo go widzę.
Hank, I need your help!
Ain't gonna get it.
Gdzie jest Hanka Franka? Boże, jaką ja bym mogła krzywdę zrobić tak z góry.
Would you slow down? I just want to talk!
Got nothing to say to you. I'm warning you, kid.
Okej.
Back the hell off.
Delsin, nie blokuj się teraz. To jest najgorszy moment na blokowanie, stary.
Make me!
Roth Records. Widzę cię. Wyżej, Delsin, wyżej.
Hank! Come on, man, I don't want to do this!
Then stop!
No ja nie mogę. Przecież to jest nierealne, że on z mocą dymu tak zapieprza. Nierealne po prostu. Stary, stój. Już mi się nie chce ciebie gonić, serio. Przeginasz pałę. Powiedz no. Typowy złodziej, nie? Zapieprzył mi telefon. Bankowo. A jednak nie.
Man, you really can't take a punch.
Hank? How, how the hell did you get this number?
You listed. Sorry about the thing with the sucker punch before, but uh, I knew there was no talking to you till you calmed down. You calm down?
I swear, man, when I get my hands on you, I'm...
I'll call you back in a half hour.
No, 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 wait. I'm, I'm calm.
You sure? 'Cause so far you've been all about chasing and shouting and wailing away at me.
I'm gonna take Augustine down, but I need your help to do it.
I could sign on for something like that.
Great. Then we should...
Hold on. The D U P guys around here are scrambling. Something's up. I'll check it out and I'll call you back.
Okej, misja ukończona.
Reggie, it's me.
Delsin, thank God.
Dajesz, Hank, Frank, Frank, Hank.
He disappeared on me.
Sorry, look, I caught up with Hank. He wants to work with us to get to Augustine.
What? No, I- I'm not so sure that's a good idea, man.
Come on, you know what, big brother, you worry too much.
Yeah, <laughs> maybe you just don't worry enough. Listen, be careful and watch your back.
You worry too much.
Or not enough.
Uuu, Uuuu. Evil Delsin. Evil Delsin. Srogo. Dobra. Lecimy do kolejnej misji głównej. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam tak, że jak ktoś mówi misja na przykład główna, albo coś jest główne, główny wątek fabularny i mówi to na przykład szybko, to zawsze wychodzi główny. Takie gówno się z tego robi. Zawsze na to zwracam uwagę, to jest po prostu tak okropne. Ała, co we mnie strzelasz? Nie, nie strzelaj. Nie strzelajcie do dudsa. Dobra, gdzie jest moja misja? Gdzie jest moja misja? Gdzie jest moja misja? Gdzie jest moja misja? Na dachu. Okej. Nie. Tak? Nie. Ja nie chcę. Chciałam misję, a nie jakieś niszczenie badziewia. No co, już wam ulżyło, że tu przyszliście, że mnie zabijecie? Bo na pewno mnie zabijecie, na pewno wam się to uda.
Adios!
To nie jest mój dzień na zabijanie dupowców. Duzowco-dupowców. Jakkolwiek. No ej, ja tu przyszłam cię zabić, a ty sobie poszedłeś do góry. No co to ma być, stary? Jak ty chcesz się tutaj ze mną bawić? A, tam jest to centrum. Dobra, idziemy zniszczyć centrum. Nie wiem, jak to zrobię z takim arsenałem, ale będzie śmiesznie. Czy jest tu jakiś dym? Nie ma. Nie ma. Ej, stój. Ja cię teraz zabijam. Stój. Pięknie. Dziękuję. No dobra, ale mamy więcej neonu. Yy, neonu, wideo. Mam więcej wideo i mamy też zrzut z orbity. W sensie to nie jest zrzut z orbity, to się jakoś inaczej zwie. Ale są też dwa helikoptery, których się natychmiast pozbędziemy. Znaczy no, prawie natychmiast. Nie trafiłam! Shit. Shit, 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 shit. Tak, ja wiem, co ty mi chcesz zrobić. Ja wiem, już ja wiem. Kurde, cienkie te ich helikoptery. Dlaczego tobie się nic nie stało? Pamiętam, że w drugiej i pierwszej części trzeba było się raczej bardziej namęczyć, żeby je zniszczyć. Ale spoko. Mi to właściwie nawet na rękę. Au, wiedziałam, że dostanę po mordzie.
Kurde, nie wiem, czy to jest akurat dobra seria karmiczna na ten rodzaj planszy. Tak myślałam, że nie. A, dobrze. Ała, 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 dajcie mi dym. Ja chcę dym, zostawcie mnie w spokoju. Wy złe, niedobre ludzie. Czy oni mnie muszą z każdej strony po prostu zabijać? Czy ja nie mogę spokojnie zabić ich? Czego nic nie jest takie proste, jak ja bym chciała, żeby było. Ja się muszę stąd ewakuować. Zdecydowanie. Pięknie, Delsin, ale jeszcze jakbyś zszedł z dachu, to bym była z ciebie już w ogóle dumna. Dziękuję. Dobra, niech oni tu przyjdą do mnie właściwie. Co ja się tam mam starać i się spinać do nich? Nie? <laughs> Tak. Łatwo powiedzieć. U, czy to jest helikopter? Nie. Myślałam, że ten heli-, nie, jeszcze tam wyleźli. Nie wierzę. Jeszcze więcej niech was tu przylezie. Więcej, więcej. Bo miliard to za mało. Ej, stój samochód. Ja się teraz będę odbijać od ciebie. Ja mam tam wejść. A, dobra, tak. Ja miałam to zrobić tak. Wyrwam jeszcze skrzynię z amunicją, rozpieprzę. Bo sprawia mi to dziką przyjemność. Poza tym daje źródło dymu. Więc podwójnie lubię. Któż tutaj jeszcze do mnie strzela? Ty do mnie strzelasz. A masz granatem. Powinieneś być ogłuszony, cwaniuro. No skąd wy się tu w ogóle bierzecie wszyscy tak nagle? To jest interesujące bardzo dla mnie. Dobra. Następny, kurczę. Kurczaczki. Naprawdę. Się biorą znikąd. Dobrze. Dym wyssany. I przylazło was więcej. Jakoś mnie to w ogóle nie dziwi. Gdzie uciekasz przed moim granatem pięknym, boskim, cudownym? Aha, mam cię. Czy tutaj się coś... Nie, tu się nic nie dymi. Stój.
Wstaniesz z łańcucha. Ha, ha, ha. Dobra, jak tam wejść do góry? Jak wejść do góry? Jak wejść do góry? Skąd tu do mnie strzela? Stamtąd do mnie strzela. Ha, ha. O, może jakoś... A, może skacząc po prostu. Nie. To może skacząc po środkowym czymś, które mam zniszczyć. To już bardziej prawdopodobna wersja. Mm, nie w tamtą stronę, Delsin, ale byłeś dzielny, doceniam. Doceniam niesamowicie. Z tym, że tam coś... A, to wy tam na dole biegacie, to sobie biegajcie. Tu mam was gdzieś. Dobra, to już jest zniszczone. To też. To też. Wyjechało? <gasps> Wyjechało! To jest twój koniec. Niebieska. Sześcienna bryło. Juhu. Mobilne centrum dowodzenia zniszczone. Nie wiem, czy to było takie mobilne centrum, zważywszy na fakt, że stało w miejscu. Ale niech wam będzie. Misja Qui pro quo jest dostępna. Mi się kojarzy tylko i wyłącznie z Quo i misją status quo. Jeszcze gdzieś jest odłameczek. Tutaj. Pięknie dziękuję, Gro. Zrobiłaś mi dzień. Ja tymczasem i Delsin dziękujemy wam również. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak my, niszcząc wszystkich duzowców, jakich gra nam zespawnowała i przysłała. Teraz będę miała problem z wejściem na dach, ale to nic, to nic. Cóż, he, he, mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Bez jakichś niezapowiedzianych dłuższych przerw. A jeśli tak, to będzie to już jutro. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę i do usłyszenia.